Witam w kurniku Kazika. Ja jestem Kazik. Czasem lubię dawać w gazik, ale to nie teraz, dlatego że teraz nad kurnikiem zawisły czarne ptaki, burę ptaki. Dlatego koguty zaczęły piać dość intensywnie. Idę zobaczyć, o co chodzi. Czy może będzie jakaś reakcja z ich strony, bo na niebie krążą, bo na niebie krążą ich burowaci bracia. To chyba jastrzębie. Sami zresztą zobaczcie. Krąży bury na niebie i jest coraz bliżej. Dwa latają, zataczają kręgi coraz bliżej mojego kurnika. Mam nadzieję, że kogut tam dobrym okiem patrzy i że żaden z tych burych braci nie zagości w moim kurniku. Zobaczcie, że kury już kręcą się na obrzeżach. Koguty pieją. Coś się dzieje, coś się dzieje. No nic, bury odleciał, więc kończę pomału, a raczej szybko, ten krótki, spontaniczny filmik. Mówił do Was Kazik. Teraz idę dawać w gazik i widzimy się w kolejnym materiale.